Witajcie widzowie YouTube'a w moim nowym filmie na kanale ZJP-TV. Dzisiaj nagram wam wyścig szczurów. Wyścig szczurów będzie mianowicie w tych tutaj kopcach, znaczy takich, nie wiem jak to nazwać, rajki. Tu jest tor jeden, każdy tor jest dla jednego szczura. Szczury dostały powiadomienie na Facebooku, że mają się tutaj zebrać. To będzie stado szczurów. Tu wszędzie normalnie będzie stado tresowanych szczurów. Te szczury były tresowane 3 lata i były pasione paszą taką, żeby miały spida. Oczywiście wyścig będzie, że tak powiem, bez dopingu. Te pasze były legalne, sprowadzane z Chin. Nie były dopędzane żadnym wirusem, koronawirusem, tylko by normalne pasze z kukurydzy i z ziarna, z ziaren czego, żyta, co tam było jeszcze? Pszenica, takie po prostu wiecie o co chodzi. I tu będzie wyścig szczurów, który będzie transmitowany na żywo w telewizji PiS. 2 miliardy, no słuchajcie, no 2 miliardy. No chyba, no chcemy wyścig szczurów oglądać, no płacimy za to, no to idzie z naszych podatków. Słuchajcie, jeżeli nie będzie tego wyścigu szczurów w telewizji PiS, to będzie na kanale ZJP-TV. Słuchajcie, to jest moja telewizja, która <clears throat> nie bierze abonamentu, a jest wszystko transmitowane. Wołamy szczury. Tak myślę, że już przyszedł czas. Szczury, szczury. No przylećcie tu, szczury. O, szczury biegną, ale nie widzę szczurów. Chyba nie chcą być sławne, no. Ja wam powiem tak, że ja bym... Dobra, który szczur przybiegnie, ten dostanie medal, no nie wiem, z platyny już, złoto za tanie, no to platyna, platynowy medal dostanie. W tych tutaj właśnie rowkach, w każdym jednym ma ustawić się szczur. Jedynka Alfred, dwójka Euzebiusz, trójka Zenoby i tak dalej, wiecie, te imiona takie obciachowe. Tam jest gdzieś Zosia, tam gdzieś Zosia. To jest szczurzyca. I ona ma biegnąć tam do tego zielonego i z powrotem. Ja nie wiem o co chodzi, czemu ich nie ma. Karmę dostają z Chin zajebistą. No jakoś nie chcą. Tak zrobię obkrążkę tutaj kamerką. Gdzieś tam było słychać szczury, ale no nie ma tych szczurów. No także wyścig szczurów niestety w tym roku. Mi się wydaje, że one się boją tego koronawirusa całego i ze względu na koronawirusa nie będzie transmisji wyścigu szczurów. Chociaż bardzo bym chciał, wiecie, dla was wszystko, widzowie YouTube'a, robię wszystko.
No niestety, muszę skończyć ten filmik i zapraszać do Was do subskrypcji mojego kanału ZJP-TV. O, tam taka trasa miała być aż tam do końca. Znaczy nie, ja im bym zrobił do tego zielonego i z powrotem. Ale dobra, kończę ten filmik. Zostawcie dzwoneczek, subskrybujcie i łapkę w górę. Pozdrawiam Was serdecznie. Wyścig szczurów niestety nie doszedł do skutku. Jeszcze zbliżenie na ten krzak. Tam miała być meta. Tam miała być meta. I tam mieli zielone mają tam. Na mecie mieli mieć zielone, ale no szczury się nie skusiły na zielone, no i niestety. Niestety. Trzymajcie się, cześć.